Hej, cześć, ja jestem Paula i witam się z wami w kolejnym odcinku. Znowu z tego samego miejsca się witam, a to dlatego, że właśnie się ogarniam, szykuję, włosy zostawiam związane, mamy piątek wieczór i wychodzimy. Jestem już pomalowana, mam make-up, koszulkę zostawiam taką czarną, zwykłą, klasyczną. I jedziemy dzisiaj do Brodnicy, do Koby, na jakieś jedzonko i może drineczka. Postaram się Wam coś nagrać, ale nie obiecuję, na ile mi się to uda. Mam nadzieję, że taki film będzie Wam się podobał, ponieważ go nagrywam z kilku dni i dużo fajnych rzeczy się będzie działo. Jutro też jest dość ważny dzień. Jutro mamy właśnie taki napięty mocno grafik, rano musimy wstać i cały dzień od A do Z mamy zaplanowany. No, więc tak to będzie wyglądać i pamiętajcie oczywiście o kciukach w górę, subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco z każdym filmem i żeby ten film dotarł do większej ilości osób. Ja już zmykam i do później. Siemka, witajcie kolejnego dnia. Wczoraj za dużo już się nie odzywałam do Was, a to dlatego, że późno wróciliśmy do domu i musieliśmy iść już spać, bo dzisiaj jest dość ważny dzień i Dawid musiał być wyspany. Mamy bardzo, bardzo mocno napięty grafik, ale ze wszystkiego dzisiaj nagrywam dla Was film i część zobaczycie w tym odcinku, a część w innym, ponieważ tak to podzieliłam na dwa. Więc mam nadzieję, że będziecie zadowoleni, że Wam się spodoba i że właśnie filmy teraz będą bardzo ciekawe. Zobaczycie, co się u nas dzieje, jak to wszystko wygląda, a dziać się będzie bardzo, bardzo dużo, więc zapraszam do oglądania dalej. I co? Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Pamiętajcie oczywiście o łapkach w górę, subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco, tak w ramach przypomnienia to mówię. No i zaczynamy. Co pan dzisiaj będzie robił?
Tatuaż.
A gdzie?
Na ręce.
A w którym miejscu?
Tutaj. Ale nie pokażę, bo mam rękę ogoloną.
Pokaż.
Nie pokażę.
<laughs> Pokaż.
Wyglądała tak, a wygląda tak.
Dobra, na razie nie pokazujemy, co dopiero później. Oczywiście pranie widać w tle.
No to życie, życie, takie jest życie. Pranie, kot zemglany, który umiera już z głodu, nie? I butelka przewrócona.
Dobra, to śmigamy, bo zaraz się spóźnimy.
No właśnie, no i to będzie wszystko przez ciebie.
No jak zawsze.
Czemu taką ładną muzykę leciało mnie tu ściszasz mnie tu lecieć?
Stresujesz się?
Nie.
W ogóle nie masz stresu?
Nie.
A to twój pierwszy tatuaż. I to taki duży.
Nie.
Nie? Nic, a nic.
Nie.
Dobra.
Bardziej się stresowałem, jak ciebie poznałem, niż przez tatuaż. Czy będziesz mnie chciała w ogóle? Takiego.
No się przypałętał, taki to wzięłam, nie?
To był większy stres. Czy wyjeżdżę tylko benzynę, czy coś z tego będzie?
Dobra.
<laughs> Benzyna była tańsza, no ale samochód miał duży silnik.
No, to dużo.
<laughs>
Dobra, dobra, to śmigamy. Właśnie zostawiłam naszego pacjenta w studio tatuażu. Nie pokazywałam wam tam nic, bo jest dość ciasno. Nie było jak za bardzo nagrywać, ale pokażemy wam na pewno efekt końcowy, jak to będzie wyglądać. Ja jadę teraz szybko po zakupy, muszę pozałatwiać kilka spraw, więc odzywamy się do was później.
A few moments later.
Dobra, wszystko załatwione, to co miałam załatwić. Jestem potargana jak nie wiem, bo jest taki wiatr i trochę padać zaczęło, ale z tego co widzę tutaj jest jeszcze ok. W drugiej części miasta padało. I co, idę odebrać naszego pacjenta dzielnego. Mam nadzieję, że już wszystko tam mają gotowe prawie, że długo nie będziemy siedzieć, bo jestem taka głodna, ale pokażemy wam na pewno efekt końcowy. Jak wyszedł ten jego tatuaż, bo będzie spory. To jest jego pierwszy tatuaż, jaki w ogóle robił, a jest na pół ręki. Więc mam nadzieję, że będzie git. Jakie uczucie było?
Uczucie takie... O, przykładowo idę, teraz się przewrócę nawet na tej kostce i sobie zedrzesz. To takie uczucie pieczenia.
Aha.
Takie uczucie wywal się rowerem na szlace, to będziesz wiedzieć.
Mhm.
I wygląda,
I tak nie bolało. To nie wiem, czy coś będzie w ogóle słychać przez ten wiatr.
jeśli coś będzie widać, to...
Widać to widać, ale czy słychać, bo wieje niesamowicie.
A mi zdrętwiała mi trochę ręka już i nie podciągnę wyżej.
Dobra, to w domu zobaczymy. Ale jest trochę czerwony.
No jest, no wiadomo, no to jest jednak, ale ogólnie spoko.
No.
Na kości najmniej bolało.
O! No to luz.
No, najmniej piekło, o inaczej. Najmniej piekło. Kluczyki poproszę od autka.
Okej, tu. Na dupie mam.
A to coś przebieg.
Dobra, to jedziemy.